A to jest kolejny odcinek z Farminga 2019. Dlaczego chory? No, mam nadzieję, że mikrofon. Na mikrofonie to będzie słychać. No niestety mam zawalony nos i no, niestety mam katar. No, także z góry Was bardzo serdecznie przepraszam, jeżeli będę tutaj pokaślewać. No niestety gardło też mam trochę zawalone. No ale czuję się na tyle dobrze że mogę tutaj dla Was coś ponagrywać. Także jak możecie sobie zauważyć, mam trzeci dzień wiosny. Także jedziemy tutaj gruberować. Już tutaj mam przygotowany gruber, natomiast nie jest on w żaden sposób tutaj jeszcze podczepiony. <śmiech> <śmiech> Właśnie o to mi chodziło. By podczepiony. A teraz jeszcze pytanie tutaj, jak to będzie wyglądało <laughs> z dźwiękami. Zrobimy sobie na 50. <laughs> no. Ok, także co, zrobimy sobie dzisiaj taki troszeczkę krótszy odcinek no nie chciałbym was tutaj e, zanudzić właśnie, znaczy zanudzić z określenie, nie byłych nie że zanudzić, tylko nie chciałbym e, żebyście tutaj po prostu mieli jakiś gorszy materiał aczkolwiek i tak nie uważam, że moje materiały są jakieś super no ale na pewno tutaj te moje r, r, michasze, linie, mój kaszel, i mój katar na pewno tutaj e, no nie pomagają no ale dobra co nie, nie o tym dzisiaj dzisiejszy odcinek dzisiejszy, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się oczywiście gruberowaniem i jak możecie zauważyć tutaj po prawej stronie doszło mi tutaj troszeczkę do kraftaru mianowicie tak jak to zaraz wam to wszystko pokażę tutaj jak dobrze pamiętacie była tutaj droga o właśnie w tym miejscu tak jak tutaj jest narysowane znaczy narysowane tak, tutaj jest widać tak, tutaj w tym miejscu była droga i tutaj ten ten kawałek należy do mnie także stwierdziłem że na sobie to połączę sobie to połączę i tutaj zostawię tak, jak jest. Tutaj nie tutaj zostało, ale to mniej ważne. Dobra, także co, to sobie tutaj zaorałem, bo to tutaj wymagało orki. To wymagało orki i całość wymaga wapna, natomiast jasne te wapno e, rozsieje już po żniwach, e, czyli, e, czyli po żniwach kukurydzianych, bo tego nie kukurydza oczywiście. No dobra, rozłożony, no to lecimy. Także tutaj na tym całym kawałku tutaj będzie kukurydza, e, i w przyszłym sezonie. Po kukurydze tutaj będzie jedna duża łąka, także no myślę, że tutaj jedna taka łąka duża mi, mi, mi powinna wystarczyć. Nie wiem, co z tym kałokiem tam po tej małej dzierżawce, tam około 232, <tryk> bo tam też mam też tam jest łąka. Nie wiem, czy będę ją tam orać, czy, czy ona tam też zostanie zobaczymy jak to będzie plon wszystko się y, tutaj pokaże po topieńskowanie po jak to tutaj wszystko będzie y, wyglądać e, tak jak już powiedziałem no, zrobię tutaj troszeczkę krótszy na odcinek jak z 15 minut może żeby chociaż coś było na, na, na kanale no ale na pewno nie będzie to taki dłuższy odcinek jak, jak to było, jak to było do, dotychczas. Ale też może zrobię w takiej formie, że mo, może mi się uda zrobić taką stawkę, może Wam tutaj, na przykład z Też by to było nawet dosyć ciekawe. Więc zrobię tak właśnie z i i jest pod, pod muzykę na przykład w sumie nawet nie, nie byłby to głupi pomysł więc może robię parę przejazdów i może robimy, że że po prostu no zrobię tutaj dalej już pod, pod perlopsa i, i pod muzykę może by to było Jakoś jakoś tutaj coś to fajnie by wyglądało. Zobaczcie, no, ale muszę sobie często popijać, ja że mam bawalone gardło. Zaczyna tam widlać coś, i właśnie będę Wam więcej no, pokazywał. Także muszę sobie popić. O! No. troszeczkę lepiej. Ale, wiadomo, lepszego tutaj była na przykład herbata wniotem. Ale nie sobie nie mam miodu. Będę musiał um, skoczyć do sklepu i sobie ten miod kupić. Ja też na pewno lodu nie tutaj. Y, Herbatał na mowę lodu nie tutaj pomogła na, na moje gardło. No ale nic nie poradzę na to, że, że tutaj nie sobie miodu akurat nie ma Dobra. Co jeszcze wam tutaj chciałem powiedzieć? Aha, odnośnie tych uciekaj. Odnośnie tutaj tych um, moich hektarów, które mi doszły. Bo no, nie, nie tylko ten tutaj kawałek mi doszedł. Ale zaraz Wam pokażę. Jeszcze jeden kawałek mi doszedł. I z tego co wiem, to jeszcze jeden tutaj kawałek jest też jest tutaj jeszcze jeden kawałek też fajnego wzięcia właśnie obok tego gdzie mam dzierżawę tutaj jak wam mówiłem, że chyba nawet na tym polu też robiłem wtedy chyba piszonka zżyta była jak dobrze pamiętam chyba mówiłem, że dzierżaw już nie będę starał się nie brać no niestety tak się złożyło, że no, musiałem tą dzierżawę wziąć, to bo jak widzicie mam 12 tysięcy na koncie więc yy, wzięłem sobie dzierżawę yy, ale to już jest na pewno ostatnie pole, które wziąłem dzierżawę teraz będę się skupiał na tym, żeby yy, żeby powiększać tutaj żeby powiększać yy, te pola, które mam znaczy te mniejsze, które mam na przykład powiększyć na większe czy tam na przykład połączyć dwie prawy, które mam do tych które już mam na przy dwóch, albo po prostu z nich zrezygnować, albo je wykupić. Ale mam tutaj na myśli jeszcze, że pokazuję pole 147. Tutaj właśnie ten, ten kawałek. Jest to w tej sąsiedniej wiosce. jest koło biogazowni. Tutaj ten kawałek. O, tutaj to jest moje. Natomiast tutaj jest tutaj ten wyjdzie mięso. Ten kawałek tutaj nie jest mój. Natomiast ten kawałek jest mój. I tutaj ten kawałek z tego co wiem jest też do sprzedania. Jak tutaj widzicie, jest. 45 tysięcy, no prawie 46 i no to jest 0,76 hektara no niecałe 80 arów jest, także też spory kawałek, tylko żeby trzeba było tutaj tutaj po, po południu te, te wszystkie wiatka bo tam są wiatka to jest po prostu ugód użytek i Fajnie by tutaj było um, sobie tutaj te pole zakupić I nie ukrywam, że chciałbym to um, zakupić sobie um, właśnie um, po tych żniwach Po prostu nie um, jeżeli oczywiście dostanę pozwolenie od firmy um, um, właśnie um, właściciela co Dziadkowie właśnie ten pole, wiecie, bez, um, nie, bez 147 jeżeli dostanę pozwolenie, żeby na przykład połączyć te pole, co wąpię, do w Afrykan, to po prostu bym sobie dołączył. Miałbym takie na no, fajne większe pole. Miałbym takie na no, fajne większe pole. I też by nie było to, jakoś no, takie, jakie nawet na te pole. I może pan zaraz, zadać się tam człowiek, co nam co, to pokaże, jak to w tym wygląda wszystko. I myślę, że mało no, będę tutaj ten odcinek kończyć. Nie wiem ile jest, bo no, pod ilą wygląda nie mam. Bo jak wiecie albo też cały czas nagrywam na jednym monitorze. Więc nie wiem jak tutaj się wszystko dokładnie nagrywa. Znaczy jak się nagrywa. Chodzi mi tutaj o to, że nie wiem jak, jak tutaj... ile tutaj, ile czasu jest. E, dobra, w sumie mogę na razie tego tutaj zgasić. E, przejdę się na szybkości. Na szybkości się tutaj przelacę. Tutaj tej sąsiedniej miastki. Patrzcie. Gdzie to jest? Tutaj jest już sąsiednia wioska. O, to jest to. Także tak tutaj wygląda. Tutaj jest tak na prosto. No, dosyć, dosyć, dosyć fajny tutaj kawałek. Nie, nie powiem. Nie jest zły. I tutaj. Ten tutaj kawałek również jest do kupienia. Jak widzicie tutaj są drzewa, ale te drzewa tutaj były do wycinania, nie wiem dokąd tutaj jest aż możliwość. Tu już idzie, bo tutaj już jest pło. Że nie wiem jak tutaj daleko będzie można się doorać, bo nie wiem jak tutaj to wszystko wygląda. No, a jakby w tej można było połączyć te pole razem z tym. Spory kawałek pola nam się robi. No ale zobaczymy. Zobaczymy, czy, czy się ten właściciel zgodzi, czy nie. Tutaj no, ja widzicie, to jest jeszcze ciągu kawałku na Jorki. Ale w tym co znaczy teraz na wiosnę już tego robić nie będę. Poza odcinkiem ja sobie tutaj przyjadę, zasieję no prawdopodobnie kukurydzę chociaż to jest u zboża, no to nie jak wygląda <laughs> tutaj łatwiem u um. góry zboża, no tutaj trawa opasowała. <laughs> <laughs> Kurydza 1.0 0 Kurzydza 1-0. Wybij też na 1.0, jeżeli nie ma różnicę, czy ja bym tutaj wziął kukurydę, czy, czy, czy sowię. No tutaj też idealnie rzepak pasuje, no ale rzepak, no rzepak to jest nie ten czas. Albo zasieję może trawę, łokę tutaj zrobię, bo w sumie tutaj trawa jest na 1.20, także fajny plony z tego. No nie wiem dlaczego, no wodów było tutaj raczej bym wolał kukurydzę sobie bo właśnie tak, że raczej tutaj zasieję sobie kukurydzę dobra także co, wracam z powrotem e, do John Deere'a e, i co, będę myślę, że będę tutaj kończyć ten odcinek nie chcę was też tutaj e, e, no, czekajcie Nie chcę was tutaj też męczyć tym moim katarem, moim, moim kaszlem. Także co, myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli się podobało, mimo tego, że mam katar, to zostaw w górę, subskrypcję, dzwoneczkiem oraz komentarz. I widzimy się w następnym odcinku, już najprawdopodobniej mnie Mam nadzieję, że już będę zdrowy albo prawie zdrowy. I nie będę wam tutaj co później prząkać, kaczkać. Także mam nadzieję, że do następnego odcinka już zrobię I myślę, że już będą na pewno lepsze materiały. Także jeszcze raz dzięki za obejrzenie. I do, <laughs> i do następnego Strzałeczka.